Czy wiedziałeś, że kurkuma, prosta przyprawa, spożywana w odpowiedni sposób, może być kluczem do ochrony twojego mózgu przed chorobą Alzheimera, złagodzenia bólu stawów, kontrolowania poziomu cukru we krwi, a nawet wzmocnienia serca? Być może ciągłe zmęczenie, problemy trawienne lub bóle, które dziś odczuwasz, mają związek z cichymi stanami zapalnymi, które, jak już udowodniła nauka, ten korzeń potrafi zwalczać. Nazywam się doktor Józef Nowak i dziś ujawnię siedem korzyści płynących ze spożywania kurkumy. Kiedy jest stosowana prawidłowo, działa na mózg i pamięć, pomaga zapobiegać nowotworom, wspiera serce, jelita, pomaga przy cukrzycy i problemach ze stawami. A na końcu nauczę Cię, jak przygotować słynne złote mleko, przepis, który może pomóc Ci wzmocnić działanie kurkumy w Twoim organizmie. Dlatego na początek zasubskrybuj kanał, zostaw polubienie i napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz. Czy zauważyłeś, jak z wiekiem pamięć zaczyna nas zawodzić? Drobne zapomnienia to uczucie, gdy wchodzisz do pokoju i nie pamiętasz po co, albo trudność w utrzymaniu uwagi podczas prostej rozmowy. Nauka pokazuje, że to nie tylko efekt wieku, ale często wynik cichych stanów zapalnych w mózgu. I właśnie tutaj kurkuma wkracza do akcji. Naukowcy z Narodowego Uniwersytetu Singapuru w badaniu przeprowadzonym przez N G i współpracowników w roku dwa tysiące szóstym ocenili osoby starsze w wieku od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu trzech lat, które regularnie spożywały curry, potrawę zawierającą kurkumę. Wyniki były imponujące. Ci seniorzy osiągali lepsze wyniki w testach poznawczych w porównaniu z tymi, którzy spożywali ją rzadko. Jeszcze ciekawsze dane pochodzą z Indii. Badania Ringmana w Stanach Zjednoczonych z roku dwa tysiące piątego i Mishry w Indiach z roku dwa tysiące ósmego wykazały, że częstość występowania choroby Alzheimera wśród starszych mieszkańców Indii była aż czterokrotnie niższa niż wśród Amerykanów w tym samym wieku. Wyjaśnienie? Regularne spożywanie kurkumy przez całe życie. Co więcej, najnowsze metaanalizy przeprowadzone przez N G w roku dwa tysiące siedemnastym, Ramacholi Michaso we Francji w roku dwa tysiące dwudziestym i Yuana w Chinach w roku dwa tysiące dwudziestym piątym wykazały, że kurkumina, główny składnik aktywny kurkumy, znacząco zmniejsza objawy depresji i lęku. Wyobraź sobie przeżywanie jesieni życia z większym skupieniem, zachowaną pamięcią i stabilnym nastrojem.
Dlatego mam dla Ciebie zaproszenie. Napisz w komentarzu słowo pamięć, by pokazać, że również chcesz utrzymać swój umysł w dobrej formie. A skoro ochrona mózgu jest możliwa, to może warto sprawdzić, czy ta sama przyprawa potrafi też pomóc w walce z rakiem? Kiedy mówimy o raku, każdy z nas zna kogoś, kto zmagał się z tą wyniszczającą chorobą. I oto informacja, o której niewiele osób słyszało. Kurkumina wykazuje niezwykły potencjał jako środek wspomagający profilaktykę i leczenie. W roku dwa tysiące dziewiętnastym Kwiecień i współpracownicy w szerokim przeglądzie przeprowadzonym w Polsce zebrali dziesiątki badań pokazujących, że kurkumina wpływa na procesy zapalne i oksydacyjne, które sprzyjają rozwojowi nowotworów. Badania przedkliniczne i kliniczne już wykazały obiecujące efekty w ograniczaniu postępu różnych typów raka, takich jak rak jelita grubego, piersi i trzustki. Oczywiście nie mówimy, że kurkuma zastępuje leczenie onkologiczne, lecz że może działać jako jego sprzymierzeniec. Pod nadzorem lekarza może wspierać tradycyjne terapie, oferując dodatkową broń w tej trudnej walce. Świadomość, że zwykła przyprawa może mieć taki wpływ, to już wystarczający powód, by spojrzeć na kurkumę z większym szacunkiem. A co z sercem? Ilu z nas zna kogoś w rodzinie, kto przeszedł zawał lub udar mózgu? Choroby układu krążenia to główna przyczyna śmierci na świecie, a tutaj kurkuma również pokazuje swoją wartość. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim Li i współpracownicy w Chinach opublikowali metaanalizę pokazującą, że kurkumina zmniejsza obszar zawału i poprawia funkcję serca w warunkach niedokrwienia i reperfuzji. W tym samym roku Zeng, również w Chinach, potwierdził te wyniki w badaniach eksperymentalnych. W marcu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego Tang i jego zespół przeanalizowali kilka badań klinicznych i zaobserwowali tendencję do poprawy funkcji śródbłonka, czyli zdolności naczyń krwionośnych do utrzymania zdrowia. Choć wyniki są różne, kierunek jest obiecujący. Pomyśl teraz, jeśli połączysz kurkumę z drobnymi zmianami stylu życia, takimi jak codzienne spacery, lepszy sen i zbilansowana dieta, korzyści mogą się zwielokrotnić. W końcu zdrowe serce oznacza więcej lat spędzonych z tymi, których kochasz. Przechodząc do układu trawiennego, wielu z Was wie, jak to jest żyć z dyskomfortem, takim jak bóle brzucha, wzdęcia, biegunki czy zaparcia. Choroby zapalne jelit, takie jak wrzodziejące zapalenie jelita grubego czy choroba Crohna, stają się coraz częstsze. W roku dwa tysiące dwunastym Garg i jego zespół w Indiach wykazali, że kurkumina pomaga utrzymać remisję u pacjentów z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego.
W roku dwa tysiące dwudziestym drugim Lin na Tajwanie przeanalizował badania potwierdzające rolę kurkumy w poprawie objawów klinicznych. W protokołach klinicznych pacjenci otrzymywali dawki pięćset pięćdziesiąt miligramów dwa do trzech razy dziennie, uzyskując dobre rezultaty. Na tym jednak nie koniec. Zastosowanie kurkumy badano także w zespole jelita drażliwego, schorzeniu, które powoduje przewlekły ból i dyskomfort. Jafa Żadeh w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w Iranie zaobserwował poprawę objawów sięgającą sześćdziesięciu procent, a Kattach w roku dwa tysiące dwudziestym piątym w Argentynie potwierdził obiecujące wyniki w badaniu pilotażowym. Co więcej, ten korzeń działa przeciwko bakterii Helicobacter pylori, odpowiedzialnej za zapalenie żołądka, wrzody, a nawet raka żołądka. Badania przeprowadzone w Indiach i Tajlandii, takie jak T D z roku dwa tysiące dziewiątego, Sarkara z roku dwa tysiące szesnastego i Koosirirata z roku dwa tysiące dziesiątego, potwierdziły jego działanie przeciwbakteryjne. To oznacza, że włączenie kurkumy do codziennej rutyny może w naturalny sposób łagodzić problemy, które odbierają jakość życia wielu seniorom. Innym ważnym punktem jest cukrzyca, schorzenie, które wymaga codziennej czujności. Czy wiedziałeś, że kurkuma może pomóc w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi? W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym Ebrahim Zadeh w Iranie przeprowadził metaanalizę, która wykazała, że kurkumina obniża poziom glukozy na czczo oraz hemoglobinę glikowaną u osób z cukrzycą typu drugiego. Z kolei w roku dwa tysiące dwudziestym piątym El Rakabawy w Egipcie udowodnił, że kurkumina może zmniejszać ryzyko sercowo-naczyniowe związane z cukrzycą, a Xiu w Chinach opublikował szeroki przegląd badań potwierdzający te korzyści. Oznacza to, że kurkuma może ograniczać powikłania, takie jak retinopatia i nefropatia cukrzycowa, a także chronić naczynia krwionośne. Oczywiście nie zastępuje ona leków przepisanych przez lekarza, ale może być sprzymierzeńcem, gdy stosuje się ją wraz ze zdrową dietą i aktywnością fizyczną. Pomyśl o niej jak o naturalnym wsparciu, za które twoje ciało będzie ci wdzięczne. A skoro mówimy o zdrowiu metabolicznym, napisz w komentarzu słowo cukier, aby pokazać, że również dbasz o ten aspekt. Bóle stawów również zasługują na szczególną uwagę. Wielu seniorów budzi się rano ze sztywnością kolan, ma trudności z odkręceniem słoika, czy nawet z chodzeniem bez dyskomfortu. Nauka już udowodniła, że kurkuma może pomóc także w tym.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym badanie przeprowadzone przez Deodara w Indiach porównało pacjentów z reumatoidalnym zapaleniem stawów, którzy przyjmowali jeden i dwie dziesiąte grama kurkuminy dziennie, z tymi, którzy otrzymywali fenylbutazon, silny lek przeciwzapalny. Wynik był podobny, ale bez skutków ubocznych typowych dla leku. Bardziej współczesne badania, jak przegląd Kou i współpracowników z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Chinach, potwierdziły, że kurkuma jest skuteczna i bezpieczna w leczeniu reumatoidalnego zapalenia stawów. Oznacza to mniej bólu, mniejszą sztywność i większą swobodę ruchu. Zwykła przyprawa przynosząca ulgę w tak uciążliwym problemie to coś, na co naprawdę warto zwrócić uwagę. Oczywiście trzeba porozmawiać o dawkach, bezpieczeństwie i interakcjach. Nauka pokazuje, że do pięciu gramów sproszkowanej kurkumy dziennie jest bezpieczne, a badania kliniczne, takie jak te omówione przez Guptę w Indiach w roku dwa tysiące dwunastym, wskazują, że dawki do dwunastu gramów dziennie przez okres trzech miesięcy nie powodowały istotnej toksyczności. Jednak jak każda substancja, również kurkuma w nadmiarze może wywoływać skutki uboczne, takie jak dolegliwości żołądkowe, bóle głowy czy nawet żółtawe zabarwienie stolca. Najnowsze raporty kliniczne z roku dwa tysiące dwudziestego piątego ostrzegają, że osoby stosujące leki przeciwzakrzepowe powinny zachować ostrożność, ponieważ kurkumina może zwiększać ryzyko krwawienia. Ponadto może ona wchodzić w interakcję z lekami przeciwnadciśnieniowymi oraz lekami zobojętniającymi kwas żołądkowy, takimi jak cymetydyna, ranitydyna i omeprazol, co potwierdziły badania Sharif i Rada z roku dwa tysiące dwudziestego. Przekaz jest jasny. Zawsze konsultuj się z lekarzem przed rozpoczęciem stosowania większych dawek, zwłaszcza jeśli przyjmujesz kilka leków jednocześnie. Sposób, w jaki się odżywiamy, może całkowicie odmienić nasze zdrowie, a nawet przedłużyć życie. Dlatego w pierwszym komentarzu przypięta jest specjalna książka cyfrowa o pięćdziesięciu produktach, które pomagają chronić organizm przed rakiem i wzmacniają odporność. Jest dostępna po polsku i po angielsku, abyś mógł wybrać język, w którym czujesz się najwygodniej. Pobierz ją już teraz i odkryj, jak proste wybory na talerzu mogą przynieść więcej energii, ochrony i dobrego samopoczucia każdego dnia. I na koniec jedno z najważniejszych pytań. Jak zwiększyć wchłanianie kurkumy, aby organizm rzeczywiście mógł wykorzystać jej właściwości? Kurkumina słabo się rozpuszcza i jest szybko metabolizowana, ale nauka zna na to sposób. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym Szoba w Indiach wykazał, że piperyna obecna w czarnym pieprzu może zwiększyć biodostępność kurkuminy nawet o dwa tysiące procent.
Nowsze przeglądy, takie jak ten autorstwa Prasada z roku dwa tysiące czternastego w Stanach Zjednoczonych, potwierdzają, że zdrowe tłuszcze, takie jak oliwa z oliwek lub olej kokosowy oraz umiarkowane podgrzewanie podczas gotowania wspomagają wchłanianie. W praktyce oznacza to, że warto dodawać kurkumę pod koniec przygotowywania zup, warzyw czy ryżu, zawsze łącząc ją ze szczyptą czarnego pieprzu i źródłem zdrowego tłuszczu. A dla tych, którzy chcą czegoś wyjątkowego, istnieje tradycyjny przepis na tak zwane złote mleko. Jedna filiżanka mleka lub napoju roślinnego, jedna łyżeczka sproszkowanej kurkumy, jedna czwarta łyżeczki sproszkowanego imbiru, jedna łyżeczka cynamonu, jedna łyżeczka oleju kokosowego, szczypta czarnego pieprzu i na koniec miód do osłodzenia. Wystarczy podgrzać wszystko na małym ogniu, mieszając powoli, i dodać miód dopiero wtedy, gdy napój lekko przestygnie. Ten ajurwedyjski eliksir od wieków służy do wzmacniania organizmu i łagodzenia stanów zapalnych. Spróbuj zacząć od niewielkich ilości i obserwuj, jak reaguje twoje ciało. A jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzu słowo uzdrowienie, aby pokazać, że chcesz doświadczyć w praktyce korzyści tego daru natury. I tak razem zobaczyliśmy, jak kurkuma może być potężnym sprzymierzeńcem twojego zdrowia. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, już wiesz, że ta prosta przyprawa może przynieść korzyści znacznie większe niż się spodziewaliśmy. Skorzystaj więc z tej chwili. Zasubskrybuj kanał, zostaw polubienie i napisz w komentarzu zdanie „Kocham kurkumę”, abym wiedział, że zostałeś ze mną do końca. A teraz przygotuj się, bo kolejny film już pojawia się na ekranie. W nim ujawnimy pięć ziół, które odmładzają mózg i uspokajają nerwy seniorów. Co najbardziej zaskakujące, mogą one rosnąć tuż za twoim domem. Do zobaczenia tam.